Ach, co za piękny dzień. Dobra. Um, idziemy sobie przesiedzieć. Ej, co?
No co to jest za oszustwo? Badziewie!
Co tu? Co tu się dzieje? Czemu przed chwilą zauważyłem? Co tu zrobi? Co tu się dzieje? Ej. Odpowiesz mi?
Nie.
Okej. Okay. Czy... Nie.
Masz klucze do domu.
O, dzięki. A dzisiaj jest... Jakie dzisiaj?
Jak idziesz do szkoły.
Aha, okej, dobra. Która jest godzina?
Ósma.
O nie, zaraz się spóźnię! A! Uciekam szybko!
A wiesz, że na, na ósmą pięć masz spotkanie?
Co?
Dobra, to idź.
O, czekaj, <laughs> zostawiłem klucz!
Dobra.
Dobra, uciekam! A! I zamknij się.
Dobra, to ja idę do, pla- do pracy.
Okej.
Dobra. Y...
Okay. Chyba nie zdążę. A, szybko. A! Tu jest chyba gdzieś.
Nie. Ech, wszyscy poszli. Kim ty jest?
E, ja to przyszedłem na początek roku szkolnego.
A to było już dawno.
Co? Ja, ja przecież napisaliście, że o, o ósmej pięć.
Godzinę temu. Ale nie, ale sprawdź na którą go- Wiesz, że jest teraz dziewiąta pięćdziesiąt?
Ale... Ale mój ojciec powiedział mi, że jest ósma pięć.
Stój! Proszę. Dobra.
Tak.
Wszyscy już uczniowie są na lekcjach, to zaprowadzę na lekcję.
Okej. Okej.
Tu.
Okej.
A, jestem od razu.
Okay. Czemu nikogo tu nie ma?
To jest szkoła osobista.
Prywatna?
Tak.
<laughs> Okej. Um, no, dobra.
To jest lekcja S T M. Dzisiaj będziemy robić potkę na niewidzialność. Wiesz, jak się robi? E, tu masz przedmioty. Powinno ci wystarczyć. No.
No, chwila.
Ej, rób, czekaj, zrób
A, dobra. Gotowe. A, w ogóle pan mówił, że to, pan mówił, że to jest prywatna szkoła.
cztery.
Dlaczego tutaj już uczniowie przyszli?
Nie pytaj się.
Okej.
I dzisiaj robimy... Mm, ja...
Czemu on się przeze mnie...
Uciem... E, bo są... Bo, bo ty nie masz pryszczy.
<laughs> Co?
Patrz. Y, y, dzisiaj masz pokazać, jakie macie umiejętności w miksturkach i masz zrobić miksturkę na niewidzialność. Tu są wszystkie rzeczy w tej skrzynce i nie macie tu sprzętu, nie wiem czemu, ale tu jest sprzęt u mnie, że z tego użyjesz, ok?
Okej, a czemu oni nie będą nic robić?
No to chodź. Chodź, Michał. Chodź!
Czekaj. No. Co ty robisz? Czy ty pijesz piwo w pracy?
<laughs> Nie.
<laughs> Okej. Dobra. Hmm. Wezmę to. Wezmę to. Wezmę wszystko.
Ej, nie przy... Te rzeczy, które przydadzą się.
Ej. Dobra. Ej, już, już gotowe.
No nie ma biurko!
Dobra, już gotowe, już zrobiłem.
Rzeczy będziesz... No, to proszę pokazać.
Ała. <laughs> Okej. Masz.
Ładnie wygląda. I to by, mówisz, że to będzie działało?
No, musi.
To wypij. To wypij to.
Co to? Czemu?
Dobra, wypiję to.
Okej.
Ojej!
Co jest?
Dobra.
Co to, co się stało?
Widzisz? Yy, bo ty... Proszę, taki napój specjalny i to leczy od złych rzeczy. Na przykład coś złego zrobisz, na przykład zło coś i to wypijesz, to ci da siły.
Aha, okej.
I, i stajesz jedynkę.
Dzięki. Czemu to jest miód? Ale to jest butelka miodu.
Nie.
To to jest piwo?
To jest specjalny napój.
<laughs> Już ci wierzę.
Yy, no i w tej lekcji dostajesz jedynkę.
<laughs>
Dobra, idź na drugą lekcję, uczniu.
Okej. Eee,
Ty.
Ach, dobra. O, witam uczniów. E, dobra. <clears throat> O, widzę, że już dużo osób tu przyszło. Okej. Ukradnę sobie jedzonko. Okej, dziękuję za cztery tego. Ja sobie pogadam z kim. No wiem, dzisiaj jest dobry dzień. E, nauczyciel mi dał coś takiego. Ciekawe, nie?
No weź, lekcji wyszło, lekcji
A! Zostaw mnie!
Ej,
The fuck? Ech, dobra.
no dobra. Siatkówka dzisiaj mamy mecz, coś... My rzucamy jajkami.
O, mamy jajko.
Nie, dobra, może to być.
E, Okej, proszę.
Też to jest jajko.
Co?
Magia.
<laughs> Co pani zrobiła? Dobra, wie pani coś jakąś kartką czy coś będziemy rzucać, bo już nie wiem.
No. A ty to jesteś chyba nieprzygotowany na lekcję.
Poczeka pani, mam pomysł.
I chyba nie byłeś na początku roku szkolnego.
No nie byłem, przyznam się.
Mam lepszy pomysł, masz.
Okej.
Masz.
Okej. Dobra. E, tak. E, e, to, e, teraz zamień się w, e, zamień się w ucznia.
No dobra. To ja...
Gdzie pani poszła? Okej, pewnie poszła gdzieś. Do toalety albo coś. Okej. Kto tak stuka, co jest? Cyk.
Ej, Szymu!
Boże, co to jest za człowiek? Ała! Zostaw mnie, nie bij mnie.
Dzisiaj wygramy, dawaj piłę.
Okej, masz.
Patrz, co mam w ręce. Kosiu! Jutro spotykamy się po szkole. No stój!
Ja. Ała!
Stój!
Czemu?
Jutro się spotykam po szkole, dajesz mi hajs, albo dostajesz scyzorykiem po głowie. Okej? Okej?
Okej. Okej.
No i od razu masz wstać.
Co?
Tak.
Ty nie oszukuj! Z tym, a nie, nie mogę mu przywalić.
Tak.
Szkoda.
Ech.
Ty, tu, ty przez cały czas to były piłki! Ty to były piłki przez cały czas! Ty, mam piłkę prawdziwą!
Wow. Ja jest przygotowany.
Dobra, dobra, walczymy! Napra- ale tak prawdziwie.
A!
Dobra. Ja nie, ja nie mogę ci przywalić.
O kurde, dawaj. Jest, piłkę ma.
Co? Lul.
Masz piłkę. No tu leży.
Nie, nie mam. Gdzie?
O, dawaj piłkę.
A! A! A!
No.
O nie, zabrał mi!
Ta, jako... Patrz, jak obijam ją.
Ała! Ała, moja ręka!
O! Prawie wsadł.
Moja ręka! Ała! Złotych za to, że mi przywalił. Przynajmniej to jest dobre. A! Co jest? Słyszałem kogoś! A! Zostaw mnie! Zostaw mnie!
Dawaj, dawaj.
E, e, masz!
Stój.
E, to tyle, ile miałem.
Wesoło.
Co?
Być jutro tak emeraldów.
Ja.
Dobra.
A!